Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach. Jesteś zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż tęskni za naszą wizytą. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, abym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Idźcie na cały świat. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Marek szesnaście piętnaście. Kilka dni temu zapytałem katechetę, czego Bóg od nas oczekuje. Abyśmy pełnili Jego świętą wolę, odpowiedział. A jaka jest Jego wola? Abyśmy żyli Ewangelią i ją głosili. To prawda, pomyślałem. Potrzebujemy ludzi, którzy wierzą w Ewangelię. Muszą ją głosić. Przyjaciółka zostawiła wszystko, by żyć swoim ideałem. Wstąpiła do ruchu Kościoła katolickiego. Opuściła pracę, wygody domu. Opuściła rodzinę i wyjechała za granicę. Wczoraj mogłem z nią porozmawiać. Skorzystałem z okazji, by ją zapytać: skąd wiedziałaś, czego Bóg od ciebie wymagał? Jest wiele znaków, odpowiedziała. Ale przede wszystkim jest pewność w sercu. Chce się oddać życie za coś większego. Ale jak interpretować te znaki? Przez modlitwę. Ponieważ modlitwa to coś więcej niż samo modlenie się. Modlitwa to relacja z kimś. Wiemy, że On nas kocha. To jest Bóg. Dlatego modlitwa obejmuje całe nasze życie. To znaczy, jeśli kogoś kochasz, robisz dla tej osoby wiele rzeczy. Tak samo jest z Bogiem. I im bardziej miłość mnie porusza, tym głębsza staje się ta relacja. Musimy prosić Jezusa w sakramencie. Prośmy Go, aby napełnił nas swoją świętą miłością. Ponieważ miłość czyni cuda. Miłość jest najpotężniejszą siłą. Porusza świat i może poruszyć nas. Kochać Boga całym naszym sercem, całą naszą duszą, całą naszą mocą.
Wierzyć w Boga i głosić Go innym. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, spraw, abym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, w Tobie pokładam całą moją ufność. Lękam się wszystkiego z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się od Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam. Ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą.
Dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach. Jesteś zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż tęskni za naszą wizytą. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, abym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Idźcie na cały świat. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Marek szesnaście piętnaście. Kilka dni temu zapytałem katechetę, czego Bóg od nas oczekuje. Abyśmy pełnili Jego świętą wolę, odpowiedział. A jaka jest Jego wola? Abyśmy żyli Ewangelią i ją głosili. To prawda, pomyślałem. Potrzebujemy ludzi, którzy wierzą w Ewangelię. Muszą ją głosić. Przyjaciółka zostawiła wszystko, by żyć swoim ideałem. Wstąpiła do ruchu Kościoła katolickiego. Opuściła pracę, wygody domu. Opuściła rodzinę i wyjechała za granicę. Wczoraj mogłem z nią porozmawiać. Skorzystałem z okazji, by ją zapytać: skąd wiedziałaś, czego Bóg od ciebie wymagał? Jest wiele znaków, odpowiedziała. Ale przede wszystkim jest pewność w sercu. Chce się oddać życie za coś większego. Ale jak interpretować te znaki? Przez modlitwę. Ponieważ modlitwa to coś więcej niż samo modlenie się. Modlitwa to relacja z kimś. Wiemy, że On nas kocha. To jest Bóg. Dlatego modlitwa obejmuje całe nasze życie. To znaczy, jeśli kogoś kochasz, robisz dla tej osoby wiele rzeczy.
Tak samo jest z Bogiem. I im bardziej miłość mnie porusza, tym głębsza staje się ta relacja. Musimy prosić Jezusa w sakramencie. Prośmy Go, aby napełnił nas swoją świętą miłością. Ponieważ miłość czyni cuda. Miłość jest najpotężniejszą siłą. Porusza świat i może poruszyć nas. Kochać Boga całym naszym sercem, całą naszą duszą, całą naszą mocą. Wierzyć w Boga i głosić Go innym. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, spraw, abym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, w Tobie pokładam całą moją ufność. Lękam się wszystkiego z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się od Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i starszych. Najświętsze serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje.
Najświętsze Serce Jezusa oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam. Ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach. Jesteś zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż tęskni za naszą wizytą. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, abym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Idźcie na cały świat. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Marek szesnaście piętnaście. Kilka dni temu zapytałem katechetę, czego Bóg od nas oczekuje. Abyśmy pełnili Jego świętą wolę, odpowiedział. A jaka jest Jego wola? Abyśmy żyli Ewangelią i ją głosili. To prawda, pomyślałem. Potrzebujemy ludzi, którzy wierzą w Ewangelię. Muszą ją głosić. Przyjaciółka zostawiła wszystko, by żyć swoim ideałem. Wstąpiła do ruchu Kościoła katolickiego. Opuściła pracę, wygody domu. Opuściła rodzinę i wyjechała za granicę. Wczoraj mogłem z nią porozmawiać. Skorzystałem z okazji, by ją zapytać, skąd wiedziałaś, czego Bóg od ciebie wymagał? Jest wiele znaków, odpowiedziała, ale przede wszystkim jest pewność w sercu. Chce się oddać życie za coś większego.
Ale jak interpretować te znaki? Przez modlitwę. Ponieważ modlitwa to coś więcej niż samo modlenie się. Modlitwa to relacja z kimś. Wiemy, że On nas kocha. To jest Bóg. Dlatego modlitwa obejmuje całe nasze życie. To znaczy, jeśli kogoś kochasz, robisz dla tej osoby wiele rzeczy. Tak samo jest z Bogiem. I im bardziej miłość mnie porusza, tym głębsza staje się ta relacja. Musimy prosić Jezusa w sakramencie. Prośmy Go, aby napełnił nas swoją świętą miłością. Ponieważ miłość czyni cuda. Miłość jest najpotężniejszą siłą. Porusza świat i może poruszyć nas. Kochać Boga całym naszym sercem, całą naszą duszą, całą naszą mocą. Wierzyć w Boga i głosić Go innym. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, spraw, abym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię zawsze kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, w Tobie pokładam całą moją ufność. Lękam się wszystkiego z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się od Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i starszych.
Najświętsze Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam. Ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen.